Siemanko, w ja FEMS, a w tym odcinku kolejny odcinek Życie Dylana. Ja nie przedłużam, przechodzimy do odcinka. Dzisiaj chciałbym się zająć trochę ogarnianiem spraw Fantoma. Jak wiecie, mieliśmy takie stroje, można je nazwać bojowymi, ale one nie zawsze wystarczały, bo bardzo często ktoś, ktoś dostawał pociski i taka kamizelka w stu procentach go nie chroniła, więc ja jako Dylan w sumie stwierdziłem, że trzeba trochę zainwestować w zbroję. Dlatego kupiłam sobie taki mały domek, w którym urządziłem takie laboratorium, można to nazwać. To zobaczycie w późniejszej części odcinka. I zacząłem planować jakieś, nie wiem, mam znajomość z takim lekarzem albo doktorem w sumie z Human Labsa i on tworzy mi jakby próbki materiałów, w których ja wytwarzam nowe, takie lepsze zbroje, takie potężniejsze. I w sumie mogę was tam zaprowadzić, tylko nastawię sobie nawigację na ten dom. Jesteśmy w sumie blisko niego, nawet można nazwać. To blisko. No i co? Jedziemy. Dobra. Już dojeżdżamy. Tutaj się zaparkuję. Wchodzimy. Jak widzicie, to jest taka skrytka, bo tak, żeby raczej nikt tego nie sprawdzał, ani nic, żadna policja, bo byłby trochę przypał. Tam mam też składowiska broni różnych. Widzicie? Tutaj, w tym pudełku, tutaj, gdzie wskazuję palcem, są różne materiały. Je przechowuję. Tutaj mam składowiska broni różne. No, a tutaj czasami się prze-, przesypiam, bo w sumie mi nie, nie spędzam za dużo w tym domu. Ale pokażę wam, co odkryłem. Bo jest taki materiał, który nazywa się nylinium. Nylinium. I on jest bardzo mocny. W sumie to się nawet przebiorę w tą zbroję, bo no, pokażę wam ją. Idę się przebrać. Dobra. Jak widzicie, ta maska jest bardzo kuloodporna, więc w sumie jestem nie do zabicia, bo cała, cały strój jest, ale teraz w sumie możemy to lekko przetestować.
Bo ta kamizelka jest bardzo wytrzymała. Jest nawet podobno z piętnaście razy bardziej wytrzymalsza od tych starych strojów, które trzymam w bagażniku. Tam Jacob w sumie je trzyma. Ale to nie wiem sobie, co z nimi zrobimy. Może po prostu jak będziemy zbierać armię, to w sumie to ludzi do gangu, to będziemy im dawać te słabsze. A, bo w sumie wykonanie tego nylinium jest bardzo drogie i no w sumie to nie wiem, czy to jest dobrze, że jeżdżę w tym, albo w sumie chodzę po ulicy w tej zbroi. No ale nie wiem, może muszę jechać z N P C-em. O! No i bardzo to, można powiedzieć, może jakby chroni ciało przed różnymi kolizjami. To jest bardzo dobre, więc w sumie nie wiem, no możemy to przetestować trochę na policji. Zrobimy jakiś zamęt, w sumie to z S M G. Albo z takiego czarnego. Musimy też chronić dzielnicę, więc jedziemy. Zobaczyć, czy nic nie, czy nic się nie dzieje w sumie z tą dzielnicą. Tak niepotrzebnie trochę strzelam do niewinnych ludzi. No. Lecimy. Dobra. Oczywiście ta zbroja też nie jest niezniszczalna jakaś, więc pamiętajcie, tutaj dobrze pamiętam i tam to tak? Tak, tutaj koło komisariatu. Dobra. Dobra, wjedziemy sobie na ośkę. I co? Zaczniemy coś działać. Też nie pozwolę, żeby jacyś gangusi się nam koło ośki. Jako dobry O G. Może tak. Ja co tutaj jest? Bo nigdy tutaj nie patrzyłem. A możemy tutaj zobaczyć. Ej, czekajcie, co to było? Czekajcie, bo tutaj ktoś... Czemu tutaj się gangusi ten... Co się nie boją mojego stroju? No właśnie. Nie chodzisz mi tu. Dobra. Teraz mam w sumie tłumik, więc policja nie powinna się skapnąć. A, już słyszę, w sumie jesteśmy koło komisariatu. Takie słabe miejsce na ośkę, ale dobre położenie, bo łatwo się ukryć. W sumie to z S M G sobie trochę postrzelam.
Dobra, jak już lecimy, to już lecimy.
Oh my lord!
Dobra, policja. Tylko oby nie tracić bezsensownie amunicji. Widzicie, normalnie nic mi nie robią te strzały. Ja mogę do nich strzelać, jak to powiem, jak do kaczek trochę. A oni do mnie strzelają i nic mi nie robią. Ale odczuwam te rany, jakby odczuwam. Ale chyba z bliska yy, bardziej, bardziej czuję te rany, zauważyłem, widzowie. Dobra, powoli zacząłem zauważać, że po dłuższej walce, że ta zbroja jakby... Bo nylinium to jest taki materiał, który się jakby regeneruje. Zauważyłem, że teraz właśnie mnie ten naukowiec ostrzegał, że jakby ta zbroja jest taka, że jakby ona jest prawie nie do przebicia, ale musi się też regenerować, bo działa tak, że jest nie do zniszczenia i nagle, nagle jakby się, nie że niszczy, tylko jakby przestaje działać.
Hey, how you doing? All of these cretins are really ballooning.
I to jakby tak działa, więc trochę zacząłem bardziej odczuwać te rany.
I made them.
Pójdziemy coś zjeść na stację i powoli będę szedł spać, bo to też jest trochę... Już długo tu siedzę w sumie. U tej ości to pójdziemy na stację na chwilę. Albo w sumie się... A, muszę iść do auta. Dobra. Albo się przebiorę w jakieś ciuchy normalne. Dobra, przebrałem się i w sumie możemy iść na stację.
Check it here. So, I'm heading up Chumash. I hit W H, and guess what?
Coś zjeść. Czekaj, że tylko w sumie napiszę do chłopa, zobaczymy.
Yeah, more congested than my nasal passages after a night on the snort.
A on pewnie nie odpisze na razie. Dobra, to nawet nie będę pisał.
I'm sitting there, radical sunshine, cheek is bikinis.
Dobra, to ja lecę.